Siema, siema, z tej strony HEZIK, zapraszam Was do konkursu na kozacką kosę aż za 600 zł oraz dwa skiny po 200 zł, więc myślę, że warto wziąć udział. Jedynym wymaganiem jest zasubskrybowanie kanału z opisu. Z racji, że zbliża się rok 2021 wielkimi krokami, chciałbym Wam życzyć zdrowego i bezpiecznego Sylwestra oraz szczęśliwego nowego roku.
Cześć siemanko, z tej strony HEZIK. Dzisiaj widzimy się na casedrop.eu i pootwieramy sobie skrzyneczki za ponad 1400 zł. Ale przed odcinkiem standardowo zapraszam Was tutaj do wpisania mojego kodziku HEZIK, ze względu, że jeszcze macie promocję 15% do depozytu, więc korzystajcie póki czas, bo wiadomo, macie ostatnią szansę, by zgarnąć właśnie 20 tysięcy złotych właśnie w tym evencie świątecznym. Przedłużony został do 17 stycznia, czyli dokładnie 2 dni, kiedy to jeszcze nagrywam. W ten odcinek właśnie wrzucę Wam jakoś jutro, więc akurat jeszcze będziecie mieli szansę, żeby sobie skorzystać. No a dzisiaj stwierdziłem, że będziemy po prostu tutaj bałwanek i elfy oraz tą skrzyneczkę będziemy sobie testować. Otworzymy aż 100 takich skrzyneczek, więc będzie co robić. No ale jeszcze przejdziemy sobie do eventu i tutaj sobie skorzystamy z... Tutaj macie ranking, tutaj możecie zgarnąć nawet za setne miejsce nagrodę, więc myślę, że warto skorzystać. No i tutaj na przykład Świętego Mikołaja, ale ja na przykład wolę sobie odśnieżać, chociaż weźmiemy sobie takich 500, no i dostaliśmy słabego skina. No i wolałbym zaśnieżone prezenty oczywiście, wolę sobie, bo lepiej mi przynajmniej dają. Owszem, tam zaś ten, jakby to powiedzieć, Święty Mikołaj również dał tam nie najgorzej wcześniej, bo pamiętam, jak dał mi właśnie z 1000 właśnie tych skarpetek skina za 10 zł, co jest dobrym akurat trafem. Dobra, zaznacz całą stronę, dostaliśmy 28 zł, więc myślę, że to i tak jest git za darmowe właśnie skarpety, które możecie sobie zdobywać. No i dobra, lecimy sobie właśnie najpierw bałwanek i elfy, otworzymy aż 100, czyli powinniśmy mieć tutaj wydane 190 zł. Czyli lecimy. Pierwsze otwarcie musi być ich aż 20, więc no jest, będziemy mieli co robić. Zobaczymy, która skrzyneczka lepiej nam da. I mamy tutaj 89 zł, co jest złym trafem, bo jest lekki minus, ale lecimy dalej, to jest drugie otwarcie. Nie chcę sobie pomylić tutaj. Dobra, tutaj chyba też nie jest najlepiej, więc lecimy dalej. 73, też również jest strata, więc trzecią skrzyneczkę już otwieramy. No trzecią razy 5, prawda? Bo to muszę sobie mniej więcej liczyć, żebym wiedział po prostu, ile tego mamy otwarte. W zasadzie no nie musiałbym, ale co prawda nie chce mi się przechodzić cały czas do ekwipunku i sprawdzać, ile jest przedmiotów, czyli to jest już czwarte. No i mamy Neon Revolution, co jest na pewno dobrym trafem. Dokładnie tak, 123 zł, więc bardzo fajnie. Lecimy dalej.
Lecimy dalej, no i mamy tutaj również dobrze, to jest chyba piąte z tego co pamiętam, ale jak na razie będziemy sobie po prostu tak otwierać. Tutaj również był profit, więc jak najbardziej spoko. No i zobaczcie, porównamy sobie tą starą skrzyneczkę względem tej nowej. Chociaż tutaj owszem jest lekko tańsza, ale to jest minimalna tam wartość tej nowej skrzyneczki, bo tak samo tyle ta kosztowała przed promocją, a teraz jest aktualnie na nią promocja, więc korzystajcie, moi drodzy, bo warto sobie skorzystać, a to się zaraz skończy. Wiadomo, będzie pewnie jakiś nowy event wiosenny, tak przypuszczam, bo zawsze teraz jakoś wiosna będzie, prawda? Nie wiem, <laughs> nawet nie wiem kiedy się zaczyna, no ale mniejsza w to. Więc lecimy dalej. I nie wiem, już w sumie pogubiłem się, ile tych skrzyneczek pootwieraliśmy, więc zaraz sobie sprawdzimy, ile mamy tego w ekwipunku, no bo nie da się tak myśleć cały czas o tym. Ale tutaj na przykład mieliśmy profit minimalny, ale jednak profit. Zobaczymy rzeczywiście, jak ta skrzynka wyjdzie. No i mamy tutaj chyba, tutaj będzie strata, moi drodzy. Tu będzie strata. 64, tak, strata niestety, ale lecimy dalej, nie poddajemy się. Tutaj też są fajne itemki, które naprawdę dobrze... Wow, no i patrzcie, o to mi chodziło. 5 razy dało nam i tutaj mamy 245 zł profitu, więc no naprawdę tutaj fajnie dało teraz. Więc lecimy dalej, no. W końcu są jakieś te procenty na te P250, ale mimo wszystko, no zobaczcie, tutaj też na pewno będzie profit, bo już widzę po tym. No, dokładnie tak, minimalny, ale jednak profit. Więc lecimy dalej i zobaczymy, co tu wyleci. No i tutaj również mamy profit. Jak widzicie, powiem wam szczerze, uwielbiam tą skrzyneczkę, dużo razy ją otwierałem i zazwyczaj mam profit, więc no polecam tak z całego serduszka, żebyście sobie ją otworzyli, spróbowali, no ale oczywiście dla tych, co mają większy balans, żeby otworzyć na przykład 10 razy tą skrzyneczkę, bo no owszem, możecie próbować po jednej, no ale wiadomo, nie ma to jak otwierać po kilka, wtedy jest najłatwiejszy sposób, żeby zrobić sobie profit. No i tu widzicie 156 zł, no to właśnie o tym mówię. O kurcze blaszka. Chyba moje liczenie się... Oj, nie chciałem w to wejść, tylko chciałem wejść. W sumie ile tych zaznacz całą stronę? Przedmiotów 75. O kurde, o kurde. To 75 razy tylko otworzyliśmy. No i mamy tutaj profit, moi drodzy. To sobie zapiszemy, że 1650 tutaj sobie zapiszę. No i tutaj sprzedamy to. Tylko nawet 75 razy otwarliśmy. No nie wiem, czy... Kurde, chyba nam wystarczy na to, żeby sobie otworzyć 75 razy. Żebym sobie zapamiętał, czyli mamy... Dobra, otwieramy. To jest ta właśnie nowa skrzyneczka. Ona jest bardzo podobna w zasadzie do tamtej, tylko że tam nie ma, tutaj nie ma ogólnie tylko petek, tylko są tu różne itemy. Takie dość ładne. 145 zł. No to widzicie, jak na razie jesteśmy na full proficie z tej skrzyneczki, więc lecimy dalej. Zobaczymy, porównamy sobie ją względem tamtej, No i tutaj chyba raczej też jest profit, bo to jest AWP Wildfire, co na pewno jest profitem. No właśnie, tak jak mówię, więc lecimy dalej, dopiero są dwa otwarcia, a tu już mamy dwa razy profit, więc teraz dopiero leci trzecie. No i tutaj chyba raczej też jest profit, moi drodzy. Naprawdę fajnie tutaj daje ta skrzyneczka. Patrzcie, znowu profit i to taki porządny. Więc lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej i zobaczymy, która rzeczywiście skrzyneczka bardziej będzie się opłacała. Tutaj na pewno też jest profit raczej, bo ten digielek jest dość drogi. Dokładnie tak, no jak widzicie, jak na razie jak najbardziej się wszystko zwraca, więc totalny pokczam dla tej skrzyneczki. No i lecimy dalej. No i patrzcie, mamy tutaj naruszenie kwarantanny, to jest też drogi skin. No i patrzcie, znowu profit. Chyba nie mieliśmy ani razu jeszcze tak, żeby nam tutaj nie zwróciła ta skrzyneczka w 5 otwarciach, więc no naprawdę fajnie. Tutaj też raczej jest profit, moi drodzy. Więc no 226 zł, no jak widzicie, no naprawdę fajnie daje, więc lecimy dalej. Jak lecimy dalej, myślę, że to będzie naprawdę dobry odcinek, bo tutaj ta skrzyneczka o wiele lepiej nam daje. No i tutaj również musi być profit, bo nie widzę innej opcji. Dokładnie tak, mamy cały czas profit, więc no to jest coś pięknego, moi drodzy. Więc lecimy dalej sobie tutaj z otwieraniem. No i tutaj chyba raczej będzie minus. Ale mimo wszystko tyle razy to nam dało, to i tak jest dobrze. To i tak jest dobrze, bo dało nam naprawdę dużo razy i to taki porządny profit, więc teraz choć nie siadło, to nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, lecimy dalej. Tutaj chyba raczej jest profit. Tu jest raczej profit, tak mi się wydaje. Tak, 159 zł, więc no naprawdę dobry profit, bo 60 zł. 60 zł ponad profitu w zasadzie. Więc lecimy dalej. W ogóle nie wiem, ile już mamy tych skrzyneczek otwartych. No i tutaj również mamy profit, moi drodzy. Nie no, zobaczmy sobie, ile mamy łącznie, czekajcie. Ile mamy przedmiotów? 50, czyli jeszcze 5 razy musimy tego otworzyć. Czy to zaliczyło nam również? 50 mamy tych przedmiotów? Zaznacz 50, dobra. Więc lecimy dalej, tutaj również jest profit. W razie czego sobie sprzedamy jakieś itemy, jakby nam nie starczyło na otwarcie. Więc lecimy dalej, moi drodzy. I tutaj chyba będzie strata, chyba tak mi się wydaje. No i zgadza się, ale to jest minimalna strata, moi drodzy, tylko 7 zł, więc no powiem szczerze, i tak jest git. Więc lecimy dalej, to już jest 60. skrzyneczka i tutaj naprawdę będzie dobry profit, bo jest Wildfire i jeszcze dokładnie tak i ten digielek, więc jak najbardziej spoko. Już 65. skrzyneczka, więc lecimy dalej. Naprawdę powiem wam szczerze, tutaj jestem zaskoczony, mile zaskoczony, bo naprawdę fajnie daje. Tutaj akurat będzie minus, no ale nie zawsze będzie się zwracać, ale to jest minimalny minus, moi drodzy, bo tyle razy, co nam się zwróciło, to jest praktycznie nic, więc korzystajcie sobie, póki jest ten event, bo naprawdę warto skorzystać sobie chyba z tej skrzyneczki, żeby otworzyć, a jednak tamta bałwanek i elfy mnie zaskoczyła, bo powiem wam szczerze, że myślałem, że tamta będzie lepiej. No i widzicie, znowu mamy profit. Znowu mamy profit, więc no na przykład doładujecie sobie tam 200 zł i 15% to jest 230. Otwieracie cały czas tą skrzyneczkę i macie pewny profit, no jak widzicie.
Jak widzicie, tylko teraz ile mamy tych przedmiotów, bo już się pogubiłem, żeby było tyle samo i żebyśmy... O, ale patrzcie, no nie ma porównania. Nie ma porównania, mieliśmy z tamtej skrzyneczki 1650, a tutaj mamy 2126, więc ta skrzyneczka ewidentnie wygrywa. Więc jeszcze może na koniec możemy sobie coś poulepszać, nie? Bo mamy tych itemków dość dużo. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę fajnie dało nam tutaj. Bardzo fajnie nam dało. Więc lecimy sobie tutaj razy 5, bo te tanie itemy sobie tak zrobimy, bo zawsze tak robię, moi drodzy. I na przykład jak ktoś by chciał sobie na przykład wpłacić tam powiedzmy 20 zł, nie? To ja wam polecam otworzyć najtańsze skrzyneczki, jakie są na stronce, potem ulepszyć wszystko razy 5. Wszystko razy 5 sobie ulepszyć i na pewno wam to jedno czy tam dwa siądzie i to będziecie mieli profit. Przynajmniej, no wiecie, to też jest tak zależne od waszego szczęścia, nie? No bo niekiedy może nie siąść, ale w większości, na przykład pamiętam jak ostatnio, no widzicie, teraz nam siadło, no i tutaj mam ekstra profit, więc no jak widzicie, no opłaca się według mnie na 20%, bo naprawdę, niby, no wiecie, no to jest 20%, to jest tak, że 20 osób na 100 trafi, nie? No ale to w końcu jak będziecie brali kilka itemków, to prędzej czy później i tak wam siądzie. No jak widzicie, no kolejny raz siadło i to jest na pewno profit. No i jak widzicie, opłaca się naprawdę tutaj sobie tak robić, więc bardzo polecam. Może zrobię taki specjalny odcinek dla właśnie osób, które na przykład będą mieli 20 zł i będą wiedzieli, co z nimi zrobić, czy wpłacić na stronkę, czy może i nie. To ja wam pokażę, co można z tym zrobić i jak zrobić fajnie profit. No jak widzicie, kolejny raz siada i to jest naprawdę mega. To jest naprawdę mega, co się dzieje, kiedy właśnie można tak na 20%, żeby nam siadało. Ja jestem w szoku, więc lecimy dalej. Lecimy dalej sobie tutaj, bo mamy tych itemków dość dużo, ten odcinek naprawdę będzie długi, no ale to nic, to nic. Więc lecimy dalej. A nie, no jeszcze więcej itemków chciałbym. Ale bez tego. Jeszcze to. O, na przykład na kostkę zamiast tego itemka. No i mamy 20%, moi drodzy, kolejne. No i patrzcie, no i siada nam taka kosa, no. Powiedzcie, że to nie jest spoko, kiedy tak na takich małych procentach wam siada taka piękna kosa czy coś. No to jest mega. No ale tutaj akurat nie siadło, ale nic się nie dzieje. Lecimy dalej. Lecimy dalej na spokojnie. No i tutaj również nie siadło, ale to nic. Ale to jest w końcu 20%. Pamiętajcie, moi drodzy, pamiętajcie, że to jest 20%. Niekiedy, na przykład ostatnio pamiętam na live'ie, dało nam mi dość specyficznie, bo otworzyłem skrzynki z kosami, wziąłem wszystko na razy 5 i 3 razy pod rząd mi dało, więc no powiem wam szczerze, że to było naprawdę piękne zakończenie. No tutaj niestety nie dało, tutaj niestety nie dało, no ale lecimy dalej. Lecimy dalej, nie poddajemy się i no również tutaj nie dało, ale lecimy dalej, lecimy dalej. Tu już jest coraz lepiej, bo tutaj mamy coraz droższe te koski. No dobra, tutaj również nie siadło, kurde. Ile mamy w ogóle łącznie? Może byśmy sobie ulepszyli, ale wszystko naraz. Ale oczywiście, o, ale mamy profit, moje drodzy, mamy profit, więc jak najbardziej spoko. Może na półtora byśmy mieli tak.
Albo dobra, rękawiczki takie, rękawiczki za 3000 zł. Może sobie zmienimy strony. Kurde, wziąłem na fast mode zamiast crazy mode'a. Nie, moi drodzy. Właśnie dlatego mówię wam, dlaczego nie brać na 65%, a właśnie na 5, na 20%. To jest właśnie moja taktyka, moi drodzy, która naprawdę wypala i żałuję, że teraz właśnie wziąłem wszystko, bo chciałem trochę przyspieszyć odcinek. No w każdym razie, moi drodzy, jak widzieliście, tamta skrzyneczka, właśnie ta skrzyneczka nowa, która jest z eventu, bardzo dobrze nam daje, przy okazji daje wam te skarpetki, więc myślę, że warto sobie skorzystać. W każdym razie, no dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i siema!